No, dzień dobry, Dawidzie.
Witamy w kolejnym odcinku.
<laughs> Serialu. Ale skończyliśmy ostatnio, to były jajca.
To prawda.
Słuchaj, czyli co? Imposter Syndrome.
No właśnie, bo to był ten moment.
Idziemy.
Generalnie, nie wiem, czy pamiętacie, wchodził syndrom oszusta.
Tak, tak.
<laughs> I już mieliśmy coś powiedzieć na ten temat i wracamy.
<laughs> Uuu.
To ja może zarysuję, przynajmniej swoją wersję, taką jakby jak...
A miałeś Imposter Syndrome?
Miałem.
Miałeś.
Miałem za każdym razem, kiedy zmieniałem branżę, bo ja najpierw zacząłem od jakiejś takiej historii, że pracowałem za barem.
Mhm.
No i wchodzisz pierwszy raz za bar, uczysz się robić kawę i tak dalej. No i pewnych rzeczy możesz się nauczyć, ale też ile będą cię uczyć, jak masz tam, nie wiem, 19 czy 20 lat.
No tak.
Parę razy ci coś pokażą i potem mówią, dobra, już umiesz.
Mhm.
I odchodzą. I ty totalnie wiesz, że nie umiesz.
Mhm. <laughs> Ale udajesz.
<laughs> Ale jakby idziesz w to.
Słuchaj, są tacy trenerzy rozwoju osobistego, którzy mówią, udawaj, aż ci się uda, wiesz? <laughs>
I jest coś w tym. No i oczywiście sam gdzieś tam w ramach tych instrukcji jeszcze jakichś tych wyszkoliłem się w tym, żeby dobrze spienić kawę i tak dalej, i tak dalej. Ale potem to szło, bo stamtąd zmieniłem branżę na taką bardziej PR-ową i fotograficzną i też okazało się, że jestem gorzej ubrany, nie doczytałem z historii sztuki, różnych innych rzeczy. I znowu była taka historia, że bardziej chłonąłem i oddawałem siebie, co też jakby już trochę jest podpowiedzią, jak teraz sobie z tym ewentualnym odczuciem radzę, że się na czymś nie znam.
Mhm.
Natomiast to, co mi się wydaje jest istotne, to jest to, że i gdzieś ludzie to opowiadają też, że czują ten niepokój, że a co jak się inni dowiedzą, że ja po prostu jestem na to za mało kompetentna, nie znam się na tym, nie wiem co robię wręcz.
No to co? No to się dowiedzą, <laughs> wiesz? No to się dowiedzą.
Okej.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że mnie się wydaje, że my sami narzucamy sobie zbyt wysokie progi. Pamiętam, jak ja zostałem trenerem, słuchaj, to miałem taki benchmark, że muszę znać odpowiedź na każde pytanie uczestnika mojego szkolenia.
Mhm. Powodzenia.
No właśnie. Słuchaj, wchodziłem do sali szkoleniowej, mokrusieńki, <laughs> zlany potem, z czerwonymi polikami i tylko modliłem się, żeby tylko nie padło pytanie, na które nie znam odpowiedzi.
Mhm.
A jak takowe padało, słuchaj, to próbowałem za wszelką cenę stawać na rzęsach, na rękach, wiesz, robić przysiady, pompki i uszyć coś z tego, co miałem.
Z tego, co miałeś.
Aż w końcu porozmawiałem z moim starszym kolegą, który był trenerem od 10 lat i mówi tak, słuchaj, a czemu nie możesz powiedzieć, a wiesz, że tego nie wiem?
<laughs> Słuchaj, dla mnie to było odkrywcze. Jak zdałem sobie sprawę, że ja mogę nie wiedzieć.
Mhm.
<laughs> A przecież wiadomo, że nie wiem, bo przecież nikt z nas nie jest omnibusem. I wiesz, i nie wiem, wchodzisz do nowej branży, wchodzisz na nowe stanowisko, dostajesz promocję. No nie oczekuj od siebie tego od razu, czego inni wymagają od ciebie. Bo inni będą od ciebie od razu wymagać, że wiesz, byłeś specjalistą, nagle jesteś team liderem. Albo nie wiem, byłeś team liderem, teraz jesteś menadżerem.
Mhm.
No człowiek jest i staje się, ale człowiek nie jest cyfrowy i to nie jest zero-jedynkowa historia, tylko człowiek jest analogowy i podlega pewnym procesom. I prawdopodobnie jak patrzysz na to, co ty zrobiłeś, to to też były procesy, tak czy nie?
No oczywiście. To były procesy, ale też z drugiej strony wydaje mi się, że były dwie tego linie, co się stało ze mną. Pierwsza rzecz to była taka, że z kolejną zmianą, z kolejną historią widziałem, że po prostu udało się.
Mhm.
Było okej. Więc pojawiło się coś takiego, że zaufałem sobie. To znaczy zaufałem swojej kompetencji, która nie polegała na jakiejś takiej wąskiej dziedzinie, tylko na tym, że jeżeli będę słuchał, jeżeli będę pokorny, a dla mnie to znaczy dwie rzeczy.
Mhm.
To znaczy jedno to, że nie będę jakby próbował się jakoś super sprzedać, ale też nie będę się zaniżał, nie?
Mhm.
Czyli jakby nie będę miał takiej sytuacji, więc i częścią pokory jest powiedzieć nie wiem, potrzebuję zapytać, potrzebuję się dowiedzieć.
Mhm.
I też miałem takie doświadczenia, że ludzie, którzy pytają, którzy zadają dobre pytania, mądre pytania, czy jakby ważne pytania, wzbudzają zaufanie. To znaczy, że jeżeli przychodzisz do kogoś i mówisz, słuchaj, jest do zrobienia to, to i tamto, i ten ktoś mówi, wiesz co, nie wiem jak to zrobić, muszę się dowiedzieć, to ja mu bardziej ufam niż osobie, która mówi, aha, okej, ogarnę to. I myślę sobie, okej, już to widzę, jak to będzie ogarnięte, nie?
Mhm. <laughs>
Bo już czuję tą niepewność, ale gdzieś tam wzięcie na siebie, być może jakiejś takiej projekcji zakładamy, powinienem to wiedzieć, ja jako osoba na tym stanowisku powinnam sobie z tym dać radę. Czy jakby wpadamy w jakąś taką projekcję, tak jak powiedziałeś, tego, co ja myślę, że powinnam, że inni myślą, że ja powinnam, bo to też jest jakby super skomplikowana jakaś taka halucynacja wielowarstwowa, no ale ostatecznie kończysz z niepokojem.
Mhm. Tak. Musisz, z tego względu, że każda osoba, która zakłada, prawdopodobnie funkcjonuje w jakiejś halucynacji, tak jak powiedziałeś. A w konfrontacji rzeczywistości z halucynacją ta pierwsza zwykle zwycięża.
Mhm.
Dlatego osoby, które pytają, osoby, które się dopytują, nawet jeśli wydaje im się, że wiedzą, ale dopytują i mówią, słuchaj, a czy tak, a może tak, a co myślisz o tym? Kalibrują swoje wyobrażenie do rzeczywistości, w której są. I to powoduje, że Po pierwsze, no nie mogą odczuwać tego syndromu oszusta, bo są w przestrzeni tu i teraz.
Mhm.
A tu i teraz wszyscy jesteśmy prawdziwi. Nikt nie oszukuje. Zwróć uwagę.
Mhm.
Natomiast jeżeli chcemy udawać kogoś, kim nie jesteśmy, udawać, celowo tak mówię, czyli wiem, czyli już jestem panem dyrektorem, wiesz, już jestem panem prezesem i z palcem eksperta zaczynam opowiadać o różnych historiach, choć ja wewnętrznie czuję, że tym ekspertem nie jestem, wtedy to jest fałsz.
Mhm. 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 Ludzie mogą to czuć. To jest też ważne, nie?
No pewnie.
Ludzie nie lubią niektórych, no właśnie.
Każdy z nas jest naturalnym psychologiem. Nie musimy kończyć studiów, ale czujemy jakoś wewnętrznie, że coś się nie zgadza. Jeden z moich klientów ma takie fajne powiedzenie, które się nazywa test ryby. Jeśli coś wygląda jak ryba, rusza się jak ryba i śmierdzi jak ryba, to prawdopodobnie jest ryba.
Mhm.
<laughs> I to jest taka sytuacja, że jesteś na spotkaniu i czujesz dysonans, czujesz, że coś się nie zgadza.
Bez względu na to, co ktoś mówi. Mhm. <laughs> It's a little fishy.
I później wychodzi. <laughs> It's a little fishy here.
<laughs> Okej. No właśnie. Ciekawe. Ciekawe, bardzo ładne. Wiesz to jest jeszcze jedna rzecz, która mi chodzi po głowie jako taka druga linia i ja czasami tego używam dla siebie znowu. I to może będzie w kontrze do takiej gdzieś tam sprawczości, ale jakby wypowiem. Ja mam czasami wrażenie, że nikt nie wie, o co chodzi.
<laughs>
Rozumiesz? I to bardzo wyrównuje jak śmierć.
Włącz telewizor.
Wiesz, o co chodzi. Bo wszyscy umrzemy. Wszystkich nas to czeka, taki jest cykl i w ogóle. I trochę mam też wrażenie, im więcej się, że tak powiem, dowiaduję, im więcej słucham różnych ważnych rozmów, nie wiem, im więcej na przykład dowiaduję się o neurofizjologii, oni wszyscy mówią, nie wiemy. Znaczy, przede wszystkim trzeba założyć do tego, że nie wiemy, coraz więcej wiemy, coraz więcej nam się układa, ale wiemy, że coraz więcej nie wiemy.
Mhm. Wiem, że nic nie wiem.
Tak, tak.
Ile tysięcy lat ma to powiedzenie?
Na pewno jest starszy od Sokratesa. Na pewno jest starszy od Sokratesa. Jestem pewien, że to gdzieś dmuchnął komuś.
Tak.
Natomiast, no właśnie, to poczucie, że sytuacja jest tak skomplikowana, każda, wszechświat jest tak skomplikowany, sytuacje są tak skomplikowane, że przychodzi ekspert, wypowiada się tam, nie wiem, na YouTubie teraz w Super Expressie, czy w jakimś innym ważnym kanale i dzisiaj ta analiza może działać, czy może być prawdopodobna, ale jutro wydarza się coś innego i okazuje się, że czegoś nie wiedzieliśmy, czy właśnie wszystko się zmieniło.
Wszystkie podstawy się zmieniają, nie? Mhm.
I teraz dlaczego to można fajnie spożytkować? Bo oczywiście można się tym przerazić. Matko Boska, nikt nic nie wie, nie? I nagle autobusy, <laughs> tak, autobusy wybuchają, dzieci wypadają z wózków i tak dalej.
To się odpinam. <laughs>
Nie, jakby wszystko nadal jest w kupie.
Zobaczyłem te dzieci. <laughs>
<laughs> I bo tak wiesz, Nadal wszystko jest w kupie, tylko jakby przyjmujemy to, że życie jest ciągłą zmianą, jest bardzo skomplikowane i teraz możemy mieć zaufanie do siebie i do innych, że będziemy działać w dobrej wierze. I ta zmiana perspektywy znowu powoduje, że mi jest łatwiej powiedzieć nie wiem, łatwiej mi powiedzieć nie. Łatwiej mi powiedzieć z tym sobie nie dam rady albo więcej nie wezmę.
Mhm.
Bo też ten brak pokory według mnie bardzo często prowadzi nas nie tylko od tego imposter syndrome, prowadzi nas do tego, że bierzemy coraz więcej na siebie i coraz bardziej dmuchamy te iluzje bycia zapracowanym, muszę dać radę, ja jako ta osoba właśnie na tym stanowisku powinnam posiedzieć do 20, to jest w dobrym tonie, albo do 22.
Tak. Drugiej.
W dobrym tonie jest wysłać maila o 4 nad ranem, powiedzieć całą noc pracowałam. I oczywiście nie chcę nikomu jakoś powiedzieć, że jego praca nie ma sensu, czy jakiś dokonał niesamowicie złych wyborów, tylko bardziej chodzi o to, że widzę to po latach, że to jest bagaż, który sobie ładujemy sami zazwyczaj na plecy i on nam w ogóle nie służy. On wcale nie powoduje, że jest lepiej.
Oczywiście. Oczywiście ja rozmawiam ostatnio ze znajomym, który no, ma już symptomy pierwszego etapu wypalenia zawodowego. Mega przemęczony. No i mówi, że no teraz przed nim to naprawdę trudny <laughs> okres. I ja tak myślę sobie, dopiero nadchodzi i ja sobie myślę, rany boskie, przecież jeżeli on w tym stanie wejdzie w ten trudny okres właśnie tych promocji świątecznych i tak dalej, a pracuje w serwisie, w związku z tym będzie mega obłożony.
Dopiero nadchodzi, tak?
Już teraz pracuje po 14 godzin, a za chwilę to będzie, wiesz, 16 godzin, 16 godzin dziennie. To po prostu nie da rady, on pęknie, musi pęknąć. Jak narysowałem mu perspektywę, jaka jest drugi, trzeci etap tego wypalenia, a że później prawdopodobnie będą pierwsze takie stany depresyjne, wczesnodepresyjne i tak dalej.
Mhm.
To dopiero był dla niego takie pomarańczowe, było dla niego takie pomarańczowe światło, gdzie on zdał sobie sprawę, kurczę, może rzeczywiście ja powinienem teraz wziąć parę dni i odpocząć, skoro przede mną taki trudny okres.
Mhm.
Wiesz, przygotować jakoś w ogóle fizycznie, fizjologicznie na to, że przed nim będzie trudny czas. Często ludzie w ogóle funkcjonując w tak dużym obciążeniu, nie zdają sobie sprawy, jak mocno są obciążeni, bo nie dają sobie przestrzeni na refleksję.
No jasne.
Żadnej. Żadnej, bo są w ciągłym biegu. Ja często jak prowadzę warsztaty, widzę osoby, które są cały czas, wiesz, online, cały czas podłączone, cały czas mówię, zatrzymajcie się na chwilę, wyłączcie te rzeczy i dajcie sobie przestrzeń na chwilę zatrzymania się.
Ale to też jest ryzyko, bo czasami jest tak, że jak się zatrzymasz, to zobaczysz, że nie wiesz, gdzie jesteś, że jesteś gdzieś za daleko, że jesteś zmęczony. Czy wiele z tych rzeczy jest do zobaczenia, więc ludzie uciekają.
Mhm.
Szukają tego, żeby po prostu poczuć się na chwilę lepiej albo nie być jednak z myślami, czy nie być z emocjami. Stąd więcej Netflixa, więcej imprezek, więcej jakichś tam sytuacji, czy nie wiem, nawet więcej czasami treningu, nie? Jakby ludzie często trenują bardzo kompulsywnie.
To jest taka hiperkompensacja, wiesz?
Tak.
Hiperkompensacja, żeby zalać ten, nie wiem, ten stres, te emocje, to poczucie dysatysfakcji.
Mhm.
Nadchodzą święta Bożego Narodzenia, słuchaj. I to jest często wielka pauza. <laughs> Ale wielka pauza ze wszystkim, co robimy, zobacz. Bo ludzie biegną, biegną, biegną. Jeszcze te świąteczne, wigilie pracownicze, spotkania z klientami, różne tego typu historie. I później wpadam na wigilię do domu. I co się tutaj dzieje? <laughs> Są kłopoty bardzo często, no nie?
Ogromne.
Bo musimy wyhamować. Nagle mamy 3 pełne dni <laughs> z rodziną, często z naszą rodziną pochodzenia, gdzie tam są jakieś oczekiwania, jakieś stare wzorce, no ale ci ludzie też się pozmieniali w ciągu tego roku, kiedy, bo często przez rok ich nie widzimy albo przez pół roku i nagle mamy z nimi spędzić jakiś czas. Wracając <laughs> później z tych świąt, mamy, wiesz, <laughs> poświąteczną traumę.
Tak. No bo walnęliśmy po hamulcach, albo nie, też w zależności od tego, jak do tego podchodzimy, bo jednym z takich moich przykładów a propos tego, że warto być obecnym, warto wracać do rzeczywistości, warto zobaczyć, co się dzieje.
No.
Jest właśnie taki niedzielny obiad albo święta z rodziną.
Mhm.
Coś, co wielu z nas może wziąć VHS-a i go puścić. Jak będzie?
<laughs>
Kto się spóźni, kto co przyniesie, kto będzie paplał głupoty, kto się pierwszy upije,
Jakie będą awanturki?
o co będą awanturki, jaka będzie mama, czy powie, że nawet nie usiadłam i tak dalej, i tak dalej.
Kto pierwszy przyniesie pierogi? Wiesz, a dlaczego twoje są lepsze od moich?
Tak. I kto zostanie zapytany, kiedy wnuk?
O!
Jakby to są jakby typowe i możemy to odtworzyć z pamięci. Ale właśnie, a co by było, gdybyśmy mieli taką umiejętność, czy też jakby przygotowywali się nawet do tego od czasu do czasu, żeby jednak podnieść wzrok z tego filmu i zobaczyć, kto tu siedzi,
Kim są ci ludzie?
co to są za ludzie, jak ja się z nimi czuję, I żeby zobaczyć ich, w sensie, mimo tego, że ten ktoś być może machinalnie odgrywa swoją rolę, to jakby zobaczyć, że on to robi, zobaczyć, co tam się zadziewa, z czego to może wynikać.
Mhm.
Być może ty masz szansę zadać inne pytanie niż zwykle i jakoś wpłynąć na to, że ta teraźniejszość się zadzieje.
Tak.
I może to znowu będzie trauma, okej, a może znowu będzie wesoło, jeżeli masz to szczęście, że faktycznie twój dom, bo wierzę, że tak jest, że są domy, w których faktycznie to spotkanie z rodziną jest tym momentem ostoi jakiegoś takiego bycia ze sobą.
Myślę, że różnica polega na tym, że w takich domach nie spotyka się rola z rolą, tylko człowiek z człowiekiem.
Mhm.
Bo zwróć uwagę, kiedy spotkamy się na poziomie human to human, to tam nie ma żadnych barier. Natomiast kiedy spotyka się rola z rolą, czyli matka z córką, ojciec z synem, babcia z wnukiem, to od razu nakładamy sobie taki, nie wiem, pancerz, co robić, czego nie robić, jak się zachować, co wolno, czego nie wolno, czyli te ograniczenia, taką formę, w której musimy funkcjonować, a my jednak rozwijamy się, idziemy do przodu i ta forma, która nam wczoraj pasowała, dzisiaj już jest niewygodna.
Mhm. Formę. Mhm.
No te majtki, które nosiłeś, jak miałeś 14 lat, dzisiaj prawdopodobnie nie będą pasować, no nie? A często w oczach, nie wiem, naszych dziadków czy naszych rodziców, ty nadal jesteś tym małym Dawidkiem, a ja jestem tym małym Andrzejkiem.
Tak.
Pomimo że mam 52 lata, to dla mojej mamy jestem Andrzejkiem.
Przychodzisz za małych majtkach.
Rozumiem? <laughs> I mi to strasznie może nie pasować. Bo się pojawiam na tej Wigilii i teraz ja mam się zachowywać jak ten kochany synek. Kurczę, a może ja już nie jestem tym kochanym synkiem?
Mhm. Ja mam często taką rozmowę z moją mamą o tym, bo przeszliśmy taki proces, mam wrażenie właśnie takiego z jednej strony odpępowienia, a z drugiej strony po prostu wywrócenia wszystkiego do góry nogami i teraz ja moją mamę oczywiście widzę jako moją mamę, ale przede wszystkim widzę jako przyjaciółkę, jako dorosłą osobę, która miała ogromny wpływ na moje życie, ale nie musimy już o tym gadać.
Tak.
W sensie nie musimy do tego wracać, nie musimy tam, jakby teraz ja gadam z nią, nie z tamtą mamą, czy nie nawet z tą ciągą.
Mhm.
I jest odwrotnie, bardzo to czuję i był to mocny proces, ale jednak bardzo to czuję, że ona rozmawia ze mną, nie rozmawia ze swoim synem w tym sensie takiego, no właśnie jakiegoś takiego zagarniania, poczucia jakby jakiejś nawet już odpowiedzialności. Ona już nie jest za mnie odpowiedzialna.
Mhm. Mhm.
I czuję, że taką ogromną, ogromną dawką tego, dlaczego ja dorosłem, tak przynajmniej na ile ja czuję, że jestem dorosły, to było to, że mogłem przestać być jej dzieckiem. Tylko zacząłem być w tym dzieckiem jako rola, o to mi chodzi, nie?
Mhm. Tak.
Bo wiadomo, że...
Ja mówię o rola, rola.
Ale i jesteśmy w stanie rozmawiać jako dwójka dorosłych.
Mhm.
I wtedy po prostu się okazuje, że właśnie majtki za małe leżą obok albo już dawno ich nie ma, bo są spalone.
Ale nie jest też oczywiste, kto wyrzuci śmieci, że najmłodszy pójdzie wyrzucić śmieci, tak?
Mhm.
Jakby te wszystkie rzeczy zaczynają być dynamiczne i aktualne, ale to jest znowu o obecności, nie?
Tak.
Znowu właśnie o tym, jak powiedziałeś, human to human, teraz.
Mhm.
Kto tam siedzi?
No właśnie, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Jak patrzę na wielu rodziców, szczególnie na matki, to widzę, że matki często czują taką odpowiedzialność za dzieci, ale w pewnym momencie my ojcowie możemy o tym powiedzieć, że rodzice są odpowiedzialni wobec dzieci, a nie za dzieci. I przychodzi ten moment, żeby też matki zrozumiały, że w pewnym momencie one są odpowiedzialne wobec dzieci, a nie za te dzieci. I syn, który ma 52 lata, matka nie musi się starać o to, żeby on miał szczęśliwe dzieciństwo, bo czas <laughs> na to już był.
Albo dobrze zawiązany szalik, żeby sobie nie przeziębił gardziołka.
No właśnie. <laughs>
Nie, no bo to po prostu jest taka sytuacja, że też ludzie się nie uczą. W sensie wyobrażam sobie to, że wielu tak zwanych, nie wiem, rzucając takimi stereotypami, ale mamisinków czy nieudaczników i tak dalej, w bardzo prosty sposób widać, że generalnie rzecz biorąc koleś nie miał po prostu momentu, żeby się sprawdzić.
I wyjścia z tej roli, rozumiesz?
Tak.
Wyjścia z tej roli. I ja wyszedłem z tej roli. Ja wyszedłem z tej roli, zresztą ostatnio też jak rozmawiałem ze swoją mamą, to powiedziałem: mamo, ty nie musisz zasługiwać na moją miłość, ja ciebie kocham taką, jaka jesteś. Po prostu.
Bez względu na to, czy będzie ciasto, czy nie będzie.
Tak, bez względu na to, jak ty się będziesz zachowywać, po prostu jesteś moją mamą i tyle. I nie musisz zasługiwać na tą miłość. I zobacz, jak to ściąga dużo napięcia, z którym często właśnie takie rodzinne spotkania się wiążą. Takie wigilie, no nie? Gdzie Nestor rodu stara się, żeby to była, te 12 potraw musi być, że one wszystkie muszą być gorące, podane w tym samym czasie na stół, a dzieci muszą się zachowywać konkretnie, a nikt nie może odejść od stołu, dopóki najstarszy nie stanie. No, zobacz, ile ograniczeń my sobie często wrzucamy tylko po to, żeby to była ta wigilia. <laughs> I później się okazuje ta wigilia jednym wielkim koszmarem. Dzieciaki się nie mogą doczekać na prezenty, a rodzice mówią, najpierw trzeba wszystko zjeść. W związku z tym dzieci już nic nie jedzą, <laughs> czekają. No rany Chrystusa, przecież to jest...
Tak, ale to postawienie tego wszystkiego na głowie, nie? Że jakby musimy, ale to jest, lubię to, że powiedziałeś o tym zasługiwaniu.
A to nie o to chodzi.
W ogóle jakoś tak teraz mam jakiś taki punkt a propos roli właśnie społecznych, rodzinnych i tak dalej, że to wszystko, co trudne, znaczy może nie wszystko, wiele z tych rzeczy, co trudne, mogą być o tym, powiedziałbym, wadliwym pojęciu zasługiwania.
Mhm.
Żeby zasłużyć, wręcz bym to zderzył z taką historią, która dla mnie jest też ważna w mindfulness i takim często takim łapanym źródłem niepokoju, że ja potrzebuję zasłużyć na istnienie. Potrzebuję uzasadnienia, żeby w ogóle tu być.
Mhm.
I podobnie w rodzinie zasłużyć na miano dobrego ojca.
To jest głębsze. Zasłużyć na swoje miejsce w rodzinie.
Okej.
Wiesz, czy my dajemy dziecku miejsce w tej rodzinie? Czy my dajemy dziecku miejsce na bycie dzieckiem? Czy na przykład tak jak teraz moi synowie są w wieku nastoletnim, czy ja już daję miejsce mojemu synowi, by stał się drugim mężczyzną w tym domu?
Mhm.
To jest duża rzecz. Mnie zajęło 6 miesięcy, słuchaj, jakoś dogadanie się sam ze sobą a propos tych miejsc w domu, wiesz, że to nie będę ja, moja żona i dwóch synków, tylko że teraz jesteśmy my jako małżeństwo, no jest kolejny mężczyzna w moim domu.
I co się zmienia w takiej sytuacji?
Wszystko. <laughs> Słuchaj, wszystko.
Okej.
To jest taka sama sytuacja moim zdaniem, jak kiedy małżeństwu rodzi się dziecko. Albo kiedy parze rodzi się dziecko. I się zmienia wszystko.
Okej, to jest redefinicja. Mhm.
To jest kompletna redefinicja. I tak ja tego doświadczam, że to jest kompletna redefinicja w ogóle relacji i dynamiki. No nie? Więc to jest też ważne. Zobacz, kiedy dzieci wychodzą z domu i zaczynają żyć własne życie. Na różnym etapie, prawda? Albo są nastolatkami, albo kiedy idą na studia, albo kiedy kończą studia, zakładają własny dom. I czy rodzice pozwalają im być partnerami? Bo zwróć uwagę, ta relacja najpierw jest pionowa, prawda? Rodzic jest na górze, dziecko jest na dole. Ale w pewnym momencie ta relacja, rodzic musi zejść z piedestału rodzica do poziomu partnera, a dziecko musi wejść na poziom partnera i wtedy ta relacja jest równoległa.
Mhm. I wszyscy muszą w to uwierzyć, nie? W sensie muszą to poczuć.
Ale dać sobie przestrzeń, słuchaj, na to, żeby tam być, że dziecko ma prawo stanowić o sobie, że ma prawo podejmować błędne decyzje i ponosić konsekwencje tych błędów.
Mhm.
A zobacz, jak często dziecko podejmuje błędną decyzję, a rodzic biegnie mu pomóc w konsekwencjach.
Stój!
Albo nie pozwala mu podjąć tej decyzji, albo później pomaga nie ponosić konsekwencji.
Tak. Tak.
No jak to dziecko ma się nauczyć? No nie nauczy się.
Mhm. Ale jest to kontrintuicyjne.
Absolutnie. Tak, tak.
Prawda? W sensie, no bo po prostu idzie ci bachor po prostu na koniec stołu, widzisz, że zaraz spadnie.
No.
<laughs> Jakby no...
I mówisz, synu, to będzie piękny lot.
<laughs> Tak. Tak. No i oczywiście, no, ale to jest...
<laughs> Ale patrzysz, a tam już mama leży na ziemi i wiesz, i wyłapuje synka.
Tak.
I nie pozwoli mu doświadczyć życia.
No ale trochę natura nam utrudnia w tym wszystkim, bo jak żyrafa spada z drugiego piętra, <laughs> to się otrzepuje, wylizuje i wstaje i idzie.
Tak.
A jednak dzieci nasze zaczynają od tego, że są faktycznie pełna opieka i po prostu wyprowadzanie się potem z tego gradacyjne może nie być łatwe.
No tak, ale czy dajemy im na to przestrzeń?
Nie, ale czy my po prostu właśnie, no ja dajemy sobie.
Ja mówię, my rodzice, czy my rodzice dajemy im na to przestrzeń i druga rzecz, że dajemy sobie przestrzeń.
Mhm. No właśnie.
Słyszałem taką fajną anegdotę, wiesz, jak córka kłóci się ze swoją matką i matka mówi, córeczko, ale ja tylko chcę twojego dobra, a córka mówi, mamo, ale ja ci nie chcę dać swojego dobra.
Mhm.
<laughs> <laughs> Rozumiesz?
<laughs> Tak.
I to jest to, czy matka już jej dała tę przestrzeń. Czy matka już jej dała tę przestrzeń. Myślę, że jak patrzymy sobie na święta, to i będziemy w ogóle jechać na tę Wigilię, na te spotkania, to ja bym życzył i tobie, i sobie, byśmy dali sobie tę przestrzeń, słuchaj, spotkania na poziomie human to human. Byśmy zobaczyli człowieka w naszym rodzicu, w naszej mamie, w naszym tacie, w naszym bracie, siostrze. Tę drugą osobę, a nie tę rolę, którą oni zawsze pełnili, kim zawsze byli. I żebyśmy pozwolili sobie na te święta doświadczyć się po prostu w miłości, w tej bliskości i w uważności, i w byciu tu i teraz. I mam taką ogromną nadzieję, że wtedy znikną wszelkie swary, jakieś niepokoje, jakieś lęki, jakieś żądania i zasługiwania, a spotkamy się w dobrej przestrzeni.
Dzięki za te życzenia. Ja mam taki żart, który gdzieś tam <laughs> podobnie jakby z tym działa. To jest taki tatusiowy żart. Mówi się po angielsku be present, więc ja bym po polsku powiedział bądź prezentem w tym roku, czyli be a present w tym roku i jest w tym jakaś szansa.
Mhm. Tak.
Może jest ryzyko, ale jest ogromna szansa moim zdaniem. Dzięki, Andrzej, za tę rozmowę.
Dzięki, Dawidzie, i do usłyszenia w przyszłym roku.
Do usłyszenia.